Tegoroczna trzecia sesja krajoznawcza w całości poświęcona została tematyce przedwojennego zakładu zdrojowego w Brzozowie. Organizatorami przedsięwzięcia byli burmistrz Brzozowa, Muzeum Regionalne imienia Adama Fascenachta w Brzozowie i Towarzystwo Przyjaciół Brzozowa Zdroju. Dyrektor muzeum Agnieszka Adamska przywitała zaproszonych gości, po czym głos w imieniu burmistrza Brzozowa Szymona Stawińskiego zabrał sekretarz gminy Waldemar Och. W trakcie prelekcji podzielonej na dwa panele głos zabrało sześciu prelegentów. Podczas pierwszego z nich, zatytułowanego Wokół przeszłości Brzozowa Zdroju, Paweł Gądek omówił właściwości wody, z której korzystano w przedwojennym zdrojowisku. Mateusz Podkul przedstawił infrastrukturę i obiekty Brzozowa Zdroju. Jako ostatni w tej części głos zabrał Dariusz Półchłopek, autor obszernego opracowania dziejów tej instytucji. Drugi panel nosił tytuł Brzozów Zdrój z historią w przeszłość. W jego trakcie poruszono zagadnienia związane z pracami, które miały miejsce w ostatnich miesiącach na terenie brzozowskiego zdrojowiska. Dzięki grupie pasjonatów skupionej w Towarzystwie Przyjaciół Brzozowa Zdroju, wspomaganej między innymi przez Nadleśnictwo Brzozów, Starostwo Powiatowe w Brzozowie i miłośników regionu, udało się przywrócić pamięć o dawnym zakładzie zdrojowym. Magdalena Korona z towarzystwa przedstawiła działania tejże instytucji. Doktor inżynier Bernadeta Reichel z Karpackiej Państwowej Uczelni, która także brała udział w pracach terenowych, przybliżyła zagadnienie wykorzystania georadaru. Przed ostatnim wystąpieniem członkowie Towarzystwa Przyjaciół Brzozowa Zdroju, reprezentowani przez Anetę Masłyk, przekazali na ręce dyrektor muzeum Agnieszki Adamskiej artefakty pozyskane podczas prac z użyciem wykrywaczy metalu. Ten miły akcent poprzedził ostatnie wystąpienie wiceprezesa Stowarzyszenia Eksploracyjno-Historycznego Galicja Artura Hejnara, przybliżające pracę detektorystów ze stowarzyszenia. Dzięki nim odkryto wiele cennych przedmiotów, które wkrótce będzie można zobaczyć w Brzozowskim Muzeum.
Całe przedsięwzięcie, zatytułowane Brzozów Zdrój z historią w przeszłość, mogło zostać zrealizowane w ramach projektu Podkarpackie Inicjatywy Lokalne na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego, dofinansowanego ze środków programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe F I O na lata
dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące trzydzieści.
Regionalnymi operatorami projektu są Fundacja Przestrzeń Lokalna, Fundacja Fundusz Lokalny S M K L G D Stowarzyszenie Partnerstwo dla Ziemi Niżańskiej oraz Stowarzyszenie L G D Trygon Rozwój i Innowacja.